Wnętrze Otwarte architekt Justyny Smolec. Wydarzenie, które jest przeznaczone dla architektów, projektantów wnętrz, ale nie tylko, także dla deweloperów, dla instalatorów, gdyż tegoroczny motyw przewodni Wnętrza Otwartego to smart home, nowoczesne i ciekawe rozwiązania sterowaniem wnętrzami, a wszystko to opakowane w niezwykle ciekawy projekt nawiązujący tradycjami do Bauhausu, a więc prosta forma, ciekawe kolory i wydaje mi się, że tegoroczne Wnętrze Otwarte jest rzeczywiście wyjątkowe.
Jesteśmy obecni już po raz czwarty na targach Światło. W tym roku Justyna wybrała żaluzje fasadowe, a także żaluzje drewniane do wnętrza, które pokazujemy tutaj. Produkty, które, których jesteśmy producentem, czyli osłony wewnętrzne i zewnętrzne do całego domu, absolutnie kojarzą się ze światłem. Możemy sterować i decydować, ile tego światła potrzebujemy we wnętrzu, tak by stworzyć maksymalnie komfortową przestrzeń dla nas.
W większości są to lampy L E D owe, z racji tego, żeby wpisywały się jakby w minimalistyczny styl Bauhausu. Jest to oczywiście kolekcja Echo, która jest naszą najbardziej teraz popularną linią lamp L E D owych. Tak dla przełamania troszeczkę y, tych prostych form y, pokazujemy również lampę Fork. Jest to nasza, no jedna z naszych nowości w tym roku.
We wnętrzu otwartym mamy dzisiaj do zaprezentowania telewizory w lustrze. Bardzo ciekawe przyciski szklane, które tutaj możecie Państwo na ścianach zobaczyć, oraz cały system automatyki tak naprawdę domowej, budynkowej, gotowy do użycia.
W tym roku we Wnętrzu Otwartym jesteśmy pierwszy raz, to jest nasza pierwsza obecność w tym projekcie i występujemy z takim konceptem surowej linii światła. Pokazujemy profile aluminiowe, które są zagipsowane w ścianach, czasami tylko wpuszczone, wyfrezowane otwory, ale generalnie charakteryzuje je to, że tworzymy linię światła, która jest jednolita.
Cały wachlarz produktów, który jest najważniejszy i jest w portfolio firmy Klinika Dźwięku, która się zajmuje integracją całych systemów automatyki, audio, wideo. I prezentujemy akurat rozwiązania niewidzialnych głośników Aminy z Wielkiej Brytanii. Są to głośniki, które są montowane w ścianach, w sufitach. Przepiękny dźwięk, głośniki są nowej technologii, one są całkowicie zagipsowane i możemy je zastosować zarówno w prywatnych rezydencjach, jak i w komercyjnych projektach.
Jesteśmy już tutaj obecni drugi rok. Bardzo cenimy sobie możliwość współpracy z projektantami. E, bardzo dla nas liczy się ich zdanie i dzięki nim tak naprawdę powstał nasz najnowszy produkt, e, który mogliśmy zaprezentować właśnie tutaj. Jest to produkt naszym zdaniem hybrydowy, e, tak go nazywamy, ponieważ łączy w sobie wszystkie zalety zarówno e, naszych produktów mieszkaniowych dedykowanych dla mieszkań, a także dla e, rynków obiektowych.
We wnętrzu otwartym w tym roku pokazujemy różnego rodzaju systemy związane z automatyką budynkową, jak również audio. Ja odpowiadam za systemy Steinway Lyngdorf, które są jednymi z najdoskonalszych systemów audio, jakie w tej chwili możemy zaprezentować gościom i klientom, którzy przychodzą do naszego stoiska.